28 czerwca. Tak wygląda tutaj zachwaszczenie bobu bez są gdzieniegdzie tu uciekła komosa, ale ogólnie jest to do zatolerowania. To jest bez chemicznego zwalczania chwastów i bez ręcznego zwalczania chwastów. Tak to wygląda. No, chwasty są, ale nie jest to źle. A tu jest ta pszenica. No trzeba było ją skrócić jednak. Teraz przyszły deszcze na nawałnicę. To jest na wysoka jest na głębokim głęboszu. I tu jeszcze jest na oborniku. Ogólnie na bardzo małej dawce azotu. Nie wiem, czy to było 60 kg, 70 czystego składnika, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Tak to wygląda. To jest na głębokim głęboszu oborniku. Gdzieś tutaj dotąd. Tu jest akurat ścieżka przejazdowa, ale tu jest już na samym głęboszu. Głębokim to jest ostrożeń. Tam się nasiało z tamtej strony, kilka ich jest, ale trzeba ich też ściąć, wyrwać przed wysianiem. Tu jest akurat tak nietrafnie, ale tu jest nawet na uwrociu widać. To był przód zrobiony głębokim głęboszem, a tutaj widać tu tak zwana uprawa może zerowa, nie, no to było na 15 cm i to jest za płytko, żeby jakieś takie super efekty. Tu jest też już bez obornika, bez wieloskładnika, tak to wygląda tutaj. Może należałoby to skrócić, ale nie skracane, no więc tak to wygląda. Ciekawe, czy tam teraz jest mokro, czy tam te szerokie rzędy też położyło, czy nie położyło. To trzeba tam wejść w środek.
Tak to wygląda. Ktoś powie, że tam jest niedorzucone, no to tutaj tak samo było. Proszę zobaczyć, tu jest kolejna. Kolejna. Ktoś powie, że tam nie, no ten rozsiewacz tak może nie dorzucał, że tam jest niedorzucone, ale widać tą schodę tam. Nie wiem, czy będzie widać. No widać tą schodę tutaj. No a co? A tutaj? A tutaj co? Tutaj też jest między kolejnami, co i co? Tu jest niedorzucone i co? Tu jest akurat środek między kolejnami i najbardziej leży. No i co? Tak to wygląda. Może trzeba było to delikatnie skrócić, ale przecież jakby był normalny deszcz, normalną tam nawałnica, to by to stało i no, że jak to było, jak było, no to tak to wygląda. Cały się zmoczę. Tu jest na dużym głęboszu. To samo było, nie wiem, to 3 lata temu, 2 lata temu. Tak samo było tam. Po głęboszu głębokim wszystko leżało. I zawsze to przychodzi przed żniwami. Przedtem było chyba trochę nawet wcześniej. No ale to za mały areał, żeby się tym przejmować, bo to jest tam. Ile tu leży? Pół hektara.